Porozmawiajmy o małym modelarzu. Witajcie kolekcjonerzy. Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku serii Porozmawiajmy o. Będziemy się w niej zajmować kolekcjami na troszeczkę większą skalę. Będę wybierał pewne kolekcje w całości bądź w dużych ich częściach, zarówno ze swojej kolekcji, jak i ze, z kolekcji mojej rodziny, zarówno rodziców, jak i od strony żony. Tych kolekcji mamy naprawdę dużo, tych artefaktów jest jeszcze więcej i dzisiejszy odcinek, odcinek pierwszy, chcę zadedykować moim rodzicom i kolekcji osobistej mojego ojca Mały Modelarz. Mały Modelarz, czyli firma założona w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. Właścicielem jest Liga Obrony Kraju, mieszcząca się w Warszawie. Do tej pory wydano ponad sześćset zeszytów różnych modeli. Modeli do sklejania, modeli z kartonu. Czołgi, samoloty, śmigłowce, ciężarówki, budynki, zamki. Jest tego naprawdę bardzo dużo. W kolekcji mojego ojca znajduje się ponad dwieście egzemplarzy, a więc ponad jedną trzecią tego, co Mały Modelarz w ogóle wypuścił. To, co trzymam w ręku i to, co widzicie tutaj przede mną, to są lata sześćdziesiąte. Najstarszym egzemplarzem, jaki znajduje się w kolekcji, to jest model Aero z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. To, co widzicie tutaj, to są egzemplarze z lat siedemdziesiątych. Nie jestem tak naprawdę w jednym odcinku pokazać Wam wszystkiego, co znajduje się w kolekcji Małego Modelarza. A więc w dzisiejszym odcinku skupimy się na latach sześćdziesiątych. Tych zeszytów jest trzynaście i za chwilę je wszystkie będziecie mogli zobaczyć. Jak widzicie, mam tutaj przed sobą laptopa. W nim mam założonego Excela, w którym mamy skatalogowane wszystkie zeszyty Małego Modelarza. Po pierwsze, nie jest to moja kolekcja, a więc ciężko mi było przez te wszystkie lata zapamiętać każdy zeszyt z osobna. Po drugie, jest ich tak dużo, że naprawdę nie wiem, czy ktokolwiek potrafiłby, nawet z Was, kolekcjonerów, fanatyków Małego Modelarza, potrafiłby zapamiętać te wszystkie zeszyty jeden po drugim. Więc nie obraźcie się, ale będę je po kolei czytał, e, oczywiście stąd, natomiast będę się wspomagał tym naszym Excelem.
A więc tak, najstarszym zeszytem małego modelarza to jest Aerodelfin z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Następnie mamy numer dziewięć z sześćdziesiątego piątego, jest to Policarpo Frata. Kolejno, numer pięć z sześćdziesiątego szóstego, jest to samolot transportowy A N dwanaście. Numer siedem i osiem z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego Lincoln Avro. Numer jeden z sześćdziesiątego siódmego roku Potez. Numer cztery z tego samego sześćdziesiątego siódmego roku R W D sześć, samolot polski. Kolejny, numer pięć, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy, Spitfire.
Numer dziewięć z sześćdziesiątego siódmego roku, śmigłowiec Mi cztery w polskich barwach z polskimi szachownicami. Numer jedenaście z sześćdziesiątego siódmego, samolot myśliwski MiG trzy. Teraz coś, co wydaje mi się kochają wszyscy i wszyscy pamiętają jeden z moich ulubionych polskich seriali z dawnych czasów. Czterej pancerni i pies. A więc Rudy musi być w kolekcji. Numer sześć z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Numer dziesięć z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego to jest samolot P W S dwadzieścia sześć. Również polska konstrukcja. Numer cztery z sześćdziesiątego dziewiątego to jest P Z L T S osiem Bies. I na koniec jeden z najbardziej charakterystycznych polskich samolotów. Karaś. Jest to zeszyt numer pięć z sześćdziesiątego dziewiątego roku.
Tak właśnie wygląda trzynaście egzemplarzy małego modelarza z lat sześćdziesiątych. Bardzo dziękuję mojemu tacie za użyczenie mi swojej kolekcji małego modelarza do nakręcenia tego właśnie odcinka. Następny odcinek, na który Was serdecznie zapraszam, porozmawiajmy o odcinek drugi, dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Do zobaczenia.